Hej, witam was serdecznie, to jest elizabethiron i zapraszam was na nowy odcinek z gry Minecraft Dungeon. <clears throat> Ja znowu mam chrypkę, ale to, to chyba jakaś norma jest u mnie czasem. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie y, kaktusowy kanion, tak, dobrze. <clears throat> I dzisiaj zrobimy sobie dyniowe pustkowia, pastwiska pustkowia. Patrzę pustynia i myślę pustkowia. Tak, zrobimy sobie Twoja moc. Kurczę, nie mogę sobie żadnych tych dodatkowych dziennych prób zrobić. Już mam wszystko. Ciekawe, co jest to... Co to, co to... <clears throat> Tajna lokalizacja jest gdzieś tu. Tu jeszcze nam jeden został coś do odkrycia. A tu mamy skrót. Jejku, co ja mam taką chrypkę? <clears throat> Może teraz będzie lepiej. Dobrze, chciałabym sprawdzić, jest tu coś, gdzieś się coś czasem pojawia, czy nie? Bo wiem, że wcześniej tam w jednej lokacji, w jednym miejscu, nie. Była skrzyneczka. Z tymi... O, tu jest. Okej. Z tymi szafirami. Wcześniej była tu, potem była tam z tyłu, no a teraz była tutaj. Ciekawe, czy to nie jest yy, temu... O, tu jest jeszcze jedna. Czy to nie jest dlatego, żeśmy uratowali tych kupców? Tak się zastanawiam. A ty... Aha, to jest ten... A tu coś jest w tym domku? Jakieś sekrety? Hmm, taki domek sobie. Na razie nie ma zastosowania, więc nic nie można tu zrobić. Hmm. Rzecz, ty coś masz... Nie, dalej ma tego grzybka. Może co jakiś czas to się zmieni. Chodźmy, zróbmy sobie to zadanie. Tu mamy tego ostatniego kupca do uratowania. Zbroja łowcy i jakieś tam dodatkowe rzeczy. No na razie, kurczę, nie mam tego. Muszę grać na domyślnym drugim. Tu mamy dyniowe pastwiska.
To tak blisko, yy, blisko października i Halloweenu, bo dyniowe.
The Illager raids have roasted this once lush land to ruin. Only one village remains unspoiled in this corner of the world. Make haste, hero. You must warn the villagers there of the battle to come. You are their only hope.
Okej, mamy jakąś <clears throat> wioskę, która potrzebuje pewnie naszej pomocy. Mamy dynię. O, właśnie mówiłam o dyniach coś. Chodź tu, cwaniaczku. I zaraz ciachniemy to tylko roz... Szkielecie. <laughs> Jak tam goni za nami. <clears throat> Dobra, to jest... Hej, koleżko. Wszyscy, wszyscy, tak. Ile tu mamy? Mamy yy, znalezione tajemnice, mamy dwie jakieś. Więc spróbujmy sobie znaleźć. Ciekawe, czy to też gdzieś tam randomowo te mapy, yy, wygląd tej mapy się zmienia. Czy może nie? Gdzie ty, co ty chcesz zrobić? Coś nie bardzo ci to wyjdzie. Patrzę, wiecie, za tymi właśnie sekretami. Będziemy je sekrety nazywać. No bo to takie sekreciki są. Dobra, gdzieś tu jest odnoga. Nie czaruj. Nie wyszło. Nic nie musimy stanąć czasem na tym, nie. No okej, jak na razie mamy wszystko. Możemy cisnąć do przodu. Biegnąć, cisnąć ktokolwiek, jakkolwiek. O, tam jaki fajny ten. I mamy speeda łączonego, podwójnego teraz. Strasznie, mówię wam, strasznie przyjemnie się gra.
Więc polecam wam bardzo. Pomimo, że jeśli ktoś nie lubi Minecrafta, to, to i tak, tak jak mówię, bardzo fajnie się gra. Taka ma odskocznia i ten, od, jeśli komuś ten już trochę Diablo się znudził i, i czekamy sobie na... Na co sobie czekamy? Na Diablo czwórkę zapowiedzieli. A tu mamy chyba tego kupca. Tajemniczy kupiec. Będzie sprzedawał tajemnicze rzeczy pewnie. Okej, chyba wszystko tu już dalej nie da się nigdzie przejść, tak. Ciekawe, co z tego Diablo czwórki zrobią. Nie wiem, gdzieś tam jakoś zapowiedzieli, to, to fajnie w miarę ten, ten klimat, to nie... Wiem, że komuś tam ktoś narzekał na ten, że to, to Diablo to takie kurde strasznie cukierkowe było i w ogóle. I to tam ani trochę nie przeszkadzało. O, krówcia dostała. Chodź tu. Owieczka, ty też dostaniesz. Dawaj mięsko. No, tu się pali jakiś domek. Jeszcze ty tam jesteś, kolego. Dobrze, chodźmy może sprawdzić sobie prawą stronę, na której na razie nic nie ma. Małe zombie na kurczacku jedzie. No widzicie, tu jeszcze jakiś pewnie sekret będzie. Może. A po co są te, te takie podesty, że to tak nazwę? Nie mam zielonego pojęcia. No nic, musimy się wrócić, bo tu nic nie ma. A myślałam, że będzie coś fajnego. I tak jak mówię, <clears throat> nie skończyłam swoją wypowiedź. Że komuś mogło się Diablo nie podobać, no bo o, cukierkowe, takie bajeczne wręcz, czy coś. Mi to tam to nie przeszkadzało ani trochę, mi się fajnie grało. Diabełka. Trzeba by wrócić na któryś sezon coś pograć. Tylko ta kurczę monotonia, to jest wszystko jedno i to samo. Jedno i to samo trzeba robić. To fajne nie jest, ani trochę.
Jest tu coś, coś warto... <laughs> Przeciśnijmy się. Nie, tu nic nie ma. Kurczę, najnudniejszy, najnudniejszy etap to jest w Diablo zawsze dla mnie. Wbicie tego siedemdziesiątego poziomu. Tak, chlebuś i schabowy mamy. Bardzo pasuje do tego. Dobrze, że te strzałki ten... Wrogowie zdropią szkielety chyba najczęściej. Więc trzeba kupować ich. To przechodźmy dalej. Ciekawe, jaki boss nas, na nas czeka tym razem tutaj. Bo na pewno jakiś ten... Na pewno jakiś będzie. Tak jak mówię, właśnie kurczę w poprzednim odcinku, że ten jednak przesadzony był ten kocioł trochę. Dla kogoś, yy, kto gdzieś tam, nie wiem, nie gra tak często i, i stwierdzi, że no fajna gra, fajna, ale ten kocioł, no to przesadzili trochę. I nie jest łatwy. Jeśli ja mówię, że nie jest łatwy, to nie jest łatwy. No kto jeszcze? Jej, znajdź wioskę mamy. Otworzyliśmy drzwi. Może chodźmy, otwórzmy sobie. Jest jakaś dźwignia. Czy to będzie jakieś do sekretu cosik? Jak myślicie? Nie, nie sądzę pewnie, żeby to było do sekretu, bo to będzie tylko do tak... Wow, szkielety.
Jabłuszko. I co już? Czy jeszcze coś się będzie pojawiać? Jeszcze mamy jedną dźwignię. Może włączmy ją sobie. Opuszczą nam mościk. Już wszyscy? Możemy iść dalej? Chyba tak. I chlebuś. <laughs> Te szkieletki. Dobrze, na razie nie mamy żadnej innej strony, tylko przed siebie. Aha, przywoływać, ale to jest, kurczę, ten, to jest taki mini boss. Najpierw sobie pozwolicie ten... Zajmę się... Okej, mamy to. Ale tu jeszcze coś było. Jeszcze coś było i... No oczywiście nic tu nie ma, no gdzie? Co, co ty chcesz znowu? Co ty chcesz? Nie ma żadnych... Świnka. Ze skarbami była. Mhm. Co wy, szkielety? A tu co? Aha. Że niby się pali tam. Dobrze, czekamy na bossa dalej. Bo to nie był boss. To był mini boss. Raczej. Trzy. Sobie myślał. Ojejku, creeper idzie nam. Aha, nie, w tą jest stronę trzeba iść, a ja bym chciała coś innego. Och, jabłuszko. Oj, zblokowałeś się. Ale tu nic nie ma, nie widzę żadnych jeszcze jednego sekretu. Tu gdzieś słyszałam pająka. Nie lubię pająków. Odejdź ode mnie. Czy coś w tą stronę? Jest takie, ale nic.
Ojej. Dobrze, raczej nic. Idziemy sobie dalej. I zobaczymy, co nas czeka dalej. Czyżby jakieś zaopatrzenie przed bossem? Przekonamy się za chwilę. Creeper, nie wybuchaj nam na twarzy. Mhm, zaś ten śmieszny, dziwny. A tam się chowie, kurde, patrzcie jaki. O, jak się wybuchliście. Ja nic nie zrobiłam. Sami sobie to zrobiliście. Hihi, chodź tu. Ale na razie zostawię tamtą, tamtych kolegów i pójdziemy w tą stronę. Może akurat będzie jakiś sekret. To, co potrzebujemy. Tu coś jest? No oczywiście, że nie, no. No nie ma, no. Nie, nie waz- wazionik. Nawet dwa wazioniki. No kurde. No szkoda, że nic tu nie ma. Tu raczej nie ma nic. W drugą stronę tym bardziej. Nie, stamtąd przyszliśmy, więc nie ma nic niestety. Przykro. Dobrze, ale tego bym chciała najpierw. Jak uciekają cwaniaczki. Uki. A cóż taki widok się nam zrobił? Zadzwoń dzwonem ostrzegawczym.
No dobrze, niech wam będzie. Tylko go ostrzegamy. Aha, ten dzwon na środku tego miasta. Ojej. Ale w kosmos. I przepraszam bardzo, jak ja mam dostać tego, tego. No to pa. Tyle my, myśmy widzieli naszego emeraldzika jednego. Tak szukam sekretu, ale nie widzę nigdzie na razie. Coś tam gdzieś tak w kosmos wylecą one. Łoneci. Tam jest jakieś wejście, ale to pewnie dopiero jak ten dzwon uruchomimy. Tak na razie to nie. Nie ma. Nie ma, zapomnij. A tu coś? No nie bardzo, tu też zamknięte. No nic, no nie pozostaje nam nic innego, jak to zrobić. Mhm, weź. Niedobry. Z tobą się porachujemy. To jest pewne jak nic. Więc się tak na razie możesz pocieszyć, ale to się kiedyś skończy. I mamy T N T, które raczej nam... O, przyszedł boss. Patrzcie. Przywoływacz jako boss. Chodź tu, kolego. Ło! Przykro mi ci. Troszkę ciebie. Albo i nie. Przykro mi, kolego. Niedobry. Coś ci nie wyszło. No i co? Nie znalazłam ani jednego sekretu. Ale bida.
You did it, and the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day.
No to ciekawe, czemu to tak dziwnie. Wow, jedenasty poziom otwartych skrzyń, ale to nie było skrzyń, tylko były te, te, te sekrety śmieszne. Co tym razem będziemy mieli dobrego?
Kolejny róg wichrów. Róg wichrów? Dobrze, dobrze przeczytałam. No dziwne, dziwne. Nie wiem, po co mi ten róg wichrów. Na razie jeden zostawię. O, mamy coś lepszego chyba. W ogóle co mamy tu? Tu mamy ten, ten... Tchórzostwo, worek dusz. Aha, zbieranie dusz. Wiecie co, to nie jest nic super wypaśnego. Tego, ten jeden rok, ten. Rozbroi, rozwalimy sobie. Resztę też pewnie. Bo tu nic nie ma. Nic ciekawego. Tak zaraz wyjdzie, że niepotrzebnie byśmy dali do ulepszenia tą zbroję. Bo za niedługo nam się zmieni. <laughs> Dobrze, tajemniczy kupiec. Czy on ma losowa zbroja? Taki hazardzista z niego. Znaczy, my będziemy tym hazardzistą, który będzie kupował od niego rzeczy. Mamy losowy przedmiot, daje losowy artefakt, zbroję, broń dystansową, broń do walki wręcz. Mamy moc przedmiotu. Tu ma obojętnie co losowe, a tu typowo zbroję. Zaklęte mowy. Ciekawe, czy to jakieś coś pełni, czyli zmianę mamy pewnie. Ale tu jest piesełek. Ej, ja chcę piesełka już. Hmm. Hmm. Czy komuś się coś... No kowalowi jeszcze jedno musimy zrobić to zadanie. Pakować, pakować, te prezenty przesyła się innym graczom, jak z kimś gramy sobie. No ten ma typowo jakieś tam rzeczy. Uratowanie osadnicy osiemnaście na trzydzieści. Aha, siedemdziesiąt musimy ich uratować. No nic, no skończymy sobie tu odcinek. W następnym odcinku zrobimy sobie... Zastanawiam się, tu już mamy wszystko porobione. Jeszcze nie mamy wszystkich odblokowanych tych rzeczy. Na razie mamy wszystko zrobione.
Koszmarną kryptę może sobie odwiedzimy. A no jak nie, no to kurczę, zrobimy sobie albo płomienna kuźnia, albo pustynna świątynia. I co, tu jest już ostatni? Ostatni ten, ten śmieszny stworek? Do ubicia ten boss. Kuźnia też będzie spoko. I pustynna świątynia też, też będzie fajne. No nic, wybierzemy sobie któreś zadanie w następnym odcinku i zrobimy sobie. Ciekawe, jaki boss zaś. Tak jak widzicie, tak jak mówiłam już chyba sto razy, że, że ten boss był pierwszy przesadzony, a teraz są tacy, takie mocne, takie słabe te bossy. Bossowie, bossy, po jakiemu ty mówisz. No nic, yy, dzięki za oglądanie. Proszę subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie. No i to słyszymy się w następnym odcinku z gry Minecraft Dungeons. Cześć!